Dzień dobry Państwu. W tym filmiku nagrywanym dzisiaj będziemy także rozmawiać o tym, jak walczyć z wszechogarniającą nas masowością i będziemy z nią walczyć. W jednym z ostatnich filmów mówiłem o książce Książę Józef autorstwa polskiego historyka, wybitnego historyka okresu międzywojennego i też przed pierwszą wojną działającego, wspaniałego patrioty, działacza niepodległościowego, polityka, historyka, dyplomaty Szymona Aszkenazego. A książka, o której mówiłem, to Książę Józef. I można powiedzieć, tak jak to powiedziałem w ostatnim właśnie filmiku, podsumowałem, była to książka o kochanym księciu Józefie, wielkim Polaku, patriocie i słudze ojczyzny. A teraz pragnę powiedzieć o książce, która została wydana równo 100 lat po drugim wydaniu wspaniałej książki Aszkenazego, czyli w 2013 roku, czyli nie tak dawno. I nosi tytuł Życie erotyczne księcia Józefa i autorem jest znany polski publicysta oraz miłośnik epoki napoleońskiej, także napoleonista Waldemar Łysiak, na dźwięk którego imienia niejednemu rzednie mina i niejedne zęby zgrzytają. Podobnie jak David Irving, no ale to są pisarze, którzy piszą i mówią, co myślą. Za to należy ich cenić. I książka Życie erotyczne księcia Józefa Waldemara Łysiaka opowiada nam o kochającym księciu Józefie, tak jak książka Aszkenazego opowiadała nam o kochanym. Pan Waldemar Łysiak, korzystając ze źródeł epoki oraz wykorzystując swój talent pisarski oraz nieco dla niektórych może wulgarny, dla niektórych nieco bardziej rubaszny, a na przykład dla mnie świetny, świetny styl, nieco zabawny, wykorzystujący wszystkie możliwości polszczyzny, opowiada nam o nie tyle militarnych, ale miłosnych podbojach księcia. A takowych nie brakowało. Zwłaszcza szczególnie interesujący jest ostatni epizod tej książki, czyli Życie erotyczne księcia Józefa, że nawet tradycja polska niepodległościowa zrobiła z księcia Józefa żonatego bezżennego, ponieważ książę Józef, mimo że dorobił się dwóch synów ze swoją kobietą, panią Henrietą de Vauban, ale szczerze mówiąc nie był nigdy żonaty. No ale tradycja, jak to Waldemar Łysiak napisał, zrobiła bezżennego żonatego, naszego księcia Józefa.
I warto jeszcze jest zaznaczyć, że książka jest bogato ilustrowana. No, wydawnictwo Nobilis się popisało. Wydana na bardzo dobrym, trwałym papierze. No, jest niesamowicie przez to ciężka, ale czyta się ją wspaniale, ogląda też i można się nieźle ubawić, a przy okazji wielu rzeczy dowiedzieć. Czyli polecam czytać do kompletu ludziom bardziej odważnym i lubiącym trochę rubaszny styl literacki. Do kompletu książki Szymona Aszkenazego Książę Józef o kochanym naszym księciu Józefie. Polecam, żeby mieć obraz bardziej pełny tej postaci, dołożyć książkę o kochającym księciu Józefie, czyli Życie erotyczne księcia Józefa autorstwa Waldemara Łysiaka. Tym optymistycznym akcentem się już w tym filmiku z Państwem żegnam i zapraszam do miłych lektur tych dwóch książek. Dlatego nie mówię lektury, bo w tym filmiku wspomniałem tak naprawdę nie tyle o jednej, ale o dwóch książkach. Bardzo dobrych. Różnych zupełnie autorów, ale książki są równie dobre. Wszystkiego dobrego.